Hejka, witam wszystkich w cztery dniu dayli, a dziś jestem z Kajzerką i gramy w dom Fluttershy, ale musimy być dla niej niemili. Dobra, zaczynamy. Okej, już jesteśmy przed jej domem, więc idziemy zadzwonić.
Siema wszystkim.
Okej, już wchodzimy. Dobra, mamy pierwsze pytanie, ale na te pytanie to nie ma wyboru jak odpowiemy, więc idziemy dalej.
O elo Fluttershy, dziś będziemy dla ciebie niemiłe.
Mamy kolejne pytanie i niestety musimy odpowiedzieć, że ma zbyt pusty dom. Okej, idziemy do jej pokoju.
Posiedzę se na kanapie.
Znowu niestety musimy powiedzieć, że ma brzydki pokój. O, ale słodki misiale, musimy powiedzieć, że żeby go rzucić. Przepraszam, że rzuciliśmy misiem.
O pluszak.
O zdjęcie, chodź Kajzerka. O, ale piękne zdjęcie, o nie, ale musimy powiedzieć, że źle wyszła na zdjęciu, przykre.
Zobacz Grahamka, jak ładnie wyglądam na zdjęciu.
Okej, idziemy pić lemoniadę. O, pyszna lemoniada, szkoda, że musimy złe rzeczy mówić jej. Okej, chodźmy Kajzerka, wychodzimy już.
Co jeszcze chcesz?
Nie chcę do toalety, chcę już do domu. No dobra, chodźmy Kajzerka. Ej nie, czemu jestem na toalecie? Dobra, idziemy, o nie, czemu są drzwi zamknięte? Dobra, chodźmy do tych, co są otwarte.
Idziemy, o nie, Fluttershy płacze.
Boję się.
Dobra, idziemy. O nie, Fluttershy, czemu nas zamknęłaś? No próbuję zjeść to jedzenie, o co ci chodzi? Ciekawe, kto tam pójdzie. O nie, czemu znowu ja?
Obeka z ciebie, że poszłaś na ten dziwny krzyż.
Dobra, żegnaj, Kajzerka.
Nara.
Dobra, a to już koniec na dziś, mam nadzieję, że spodobało wam się, papa, do zobaczenia jutro o czternastej.